Cześć, witamy Was bardzo serdecznie.
Hej.
Zapraszam dzisiaj razem z moją siostrą na kolejny tag wspólny.
Hej wam wszystkim.
Bardzo Wam się spodobało, że razem kręciłyście filmy. Dziękujemy Wam, nie?
Tak, i dziękujemy bardzo za miłe komentarze. Mnóstwo miłych komentarzy, po prostu jesteśmy bardzo miło zaskoczone.
No naprawdę.
Ja jestem bardzo mile zaskoczona, tym bardziej, że pierwszy raz mogłam być na kanale Karoliny, więc bardzo dziękuję za te miłe komentarze.
Tak, a wiesz, że był komentarz pod spodem, że powinnaś kanał zakładać?
Mm.
Czytałaś go? To nowy komentarz. No, że Natalce radzicie, żeby kanał zakładała, to prawda.
Właśnie nie.
No ale dzisiaj, skoro siostra mnie odwiedziła, postanowiłyśmy nagrać razem tag i będzie ten tag się nazywa Tak Kto? Jest to taki tag, w którym mamy napisane K, K i N, czyli Natalka i Karolina. No i to będą takie proste odpowiedzi, czyli czy Natalka, czy Karolina. Z tego, co usłyszałam w tym tagu, nie można nie podnieść rąk, więc się nie zdziwcie, jak czasami będą dwie w górze, bo pewnie często tak będzie.
Mhm.
No to dobra, ja będę czytać pytania, bo tak niewyraźnie nie napisałam, że z siostrą się nie podzielę tymi <laughs> pytaniami. Więc pierwsze pytanie.
Czytaj.
Kto spędza więcej czasu w łazience? <laughs> Obydwie to samo powiedziałyśmy. Większe wyjaśnienie macie chyba w tym. Sister, tak?
No tak.
Tam mówiliśmy nawet o twoim szykowaniu się, więc tu nie będziemy się rozwlekać.
No. Tak, tak. Więc już wiadomo wszystko tak, o co chodzi.
<laughs> Kto jest bardziej oszczędny? A, <laughs> to sobie. Skromne jesteśmy zawsze.
Bardzo skromne jesteśmy, tak.
Zawsze byliśmy skromne. Tak.
Jesteś skromna?
Oszczędna. Skromna.
A,
Bardzo. Skromna tak samo jak i oszczędna może.
no, oszczędna to... Może tak, bo tak...
Może obydwie jesteśmy, może to dlatego. W sumie my razem tak nie żyjemy, nie wydajemy kasy, więc wspólnie jakoś, że się widzimy, wiesz, każdy...
Wiesz, promocje jakieś czy coś, to takie... No... No tak. No to...
Może obydwie jesteśmy. No dobra, to tak, tak.
Tak, jesteśmy skromni.
Kto ma lepsze poczucie humoru?
Mm. Tak, tak, oczywiście, że tak.
Wygrała? Dzięki, myślałam, że siebie pokażesz.
Ja w ogóle jestem, mam bardzo słabe chyba poczucie humoru, z wiekiem coraz słabsze, bo...
Ale, ale dlatego ma dobre poczucie humoru, bo ona jak coś powie, ona mi żart próbuje opowiedzieć, piętnasty raz opowiada ten sam żart i nigdy nie ma żadnej puenty ani sedna, nigdy nie dokończy, bo ona...
Yy... Ja nie potrafię.
Poszedł jaździeć, co tam było?
Nie potrafię opowiadać kawałów.
Ale przez to jest śmiesznie, nie?
E, tak.
Jeszcze śmieszniej niż kawał normalnie.
Ja, ja najbardziej się właśnie cieszę z tego kawału, nikt jeszcze nie rozumie, pękam ze śmiechu.
Tak.
Ale wiecie, y, ja nie mam poczucia humoru na pewno. Karolina ma o wiele większe. Nie wiem, gdzieś żarty, ja na przykład, y, mąż Karoliny lubi tak żartować czasami, to ja, ja od razu wszystko na poważnie biorę i nie wiem czemu taka jestem, ale...
Czyli ja bardziej. No dobra.
No, bardziej, no na pewno.
Kto ma większe cycki? Co? Ty masz większe cycki, nieprawda.
No ty masz chyba... Nie.
Natalka miała zawsze większe cycki ode mnie. Zawsze.
Nie, mi się wydaje, że ty.
Znaczy no nie jako dziecko, ale...
W sumie, ja zawsze, <laughs> no, Nie, może był taki etap gdzieś w jakimś tam...
A może mamy takie same bardzo duże cycki?
A może mamy, no właśnie.
Bo my mamy bardzo duże cycki, bardzo.
No ale jaki ty masz rozmiar?
No ja nie wiem.
siedemdziesiąt pięć B nosisz tego?
Tak. Ty też.
No, no to mamy taki sam.
Tak samo duże.
<laughs> No. Czyli razem.
Kolejne pytanie. Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej? O, tu się nie da inaczej odpowiedzieć, dziewczyny, dlatego że mamy odczucie tego, jak idziemy we dwie. My chodziliśmy do Zgorzelca na zakupy.
No tak. E, tak.
To nie ma, że o, jedna ładna, a druga nie. Nie, jesteśmy zawsze podrywane razem, więc... Mhm.
Jak budowlańcy kiedyś na bloku.
Jak małpy.
Ej, bliźniaczki! <laughs>
Jak małpy, prawie nie zlecieli z tego rusztowania, słuchajcie, tak tańczyli na nim.
To było najlepsze, no.
To jak małpy.
Tak.
Yy, Kto więcej śpi, jest większym leniem? No ja też tak.
No, ale to ręce w górę tylko dlatego, że nie uważam ani siebie, ani Karoliny za y, lenia, żebym miała, albo śpiocha, no.
Śpiocha, śpiocha i lenia. Uh-huh. Nie, my długo nie śpimy.
Nie, nie.
I nie jesteśmy leniwe. Nie, naprawdę my nie jesteśmy leniwe. To nie jest tak, żeby się chwalimy, ale naprawdę nie jesteśmy leniwe. Bo my nawet nie potrafimy w takiej chwili, ani ty, ani ja, że mamy chwilę dla siebie i możemy...
No też mi się wydaje.
Dziecko kurczę śpi, wszystko zrobiłam, pogotowałam, położę się, poglądam telewizję.
Mhm.
Mm-mm.
Nie.
Nie ma szans. Albo papiery wypełniamy, albo sprzątamy coś innego, co sobie wymyślimy, albo chociaż z szafy powywalamy ciuchy, żeby je od nowa poukładać.
Tak. Zawsze jest jakieś zajęcie.
Więc...
Tak. Nie, zawsze jest, zawsze jest jakieś zajęcie.
Ale to po mamie, to mama, to, to jej wina, że my nie umiemy być leniwe.
Tak, to mama już tak. Tak nas nauczyła.
Kto ma więcej znajomych? Ale może prawdziwych nadal, a nie internetowych, bo internetowych to już teraz Karolina.
No to...
Ale prawdziwych?
No to nie wiem, znajomych, ale to tak y, zależy, czy...
My nie, my nie mamy znajomych.
Y, <laughs> znajomości takie, że na przykład szkoły, gimnazja i tak dalej.
Natala, my nie mamy znajomych, my mamy może po pięć osób znajomych. W szkole miałyśmy znajomych, ale, ale też nie byłyśmy lubiane. Dobra.
No nie byłeś.
Kolejne pytanie. Kolejne pytanie. Kto jest mądrzejszy?
A czemu uważasz się za mądrzejszą?
Bo jestem starsza, muszę być mądrzejsza. No nie ma innego wyjścia. No weźcie, powiedzcie, że choć nawet jak jej nie znacie.
No bo <laughs> pięć lat dłużej żyjesz na tym świecie, to więcej wiesz.
Tak.
Na tym, no może i racja.
Dobra. Nie komentujmy dalej, bo my się nie chcemy kłócić po tym filmie. Mówiliśmy wam, że my się nie kłócimy, więc nie chcemy się pokłócić.
Nie, nie.
Ona jest mądrzejsza dla siebie, ja dla siebie.
Jeszcze nie teraz, nie czas. No właśnie, <laughs> może tak zostawmy.
Kto lepiej gotuje?
No.
Naprawdę?
No, sto razy lepiej ode mnie gotujesz.
Nie zgadzam się. Wiecie, dlaczego się nie zgadzam? Jakby ona mi powiedziała to dwa lata temu, podniosła tą rękę, ona powiedziała, masz rację, bo ona dwa lata temu mówiła, że będzie <laughs> serwowała u siebie w domu te naleśniki na wszystkie sposoby. Z dżemem, z serem, z mięsem, pod każdym, bo ona smaży.
Tak. Jedyne mi wychodziły naleśniki, szczerze mówiąc.
I wychodzą mi do tej pory super naleśniki, do krokietów, wszystkim smaży naleśniki i ona tak.
Ale życie, jakby synek, po jak się pojawił, zaczęła gotować dla niego i w ogóle mama teraz chodzi do pracy, ona gotuje dla całego domu, słuchajcie, mojego rodzinnego, dla wszystkich, dla swojego męża, dla mojej mamy, dla mojego taty i dla swojego Oliwerka.
No.
Więc nie wiem, kto tu lepiej gotuje.
Ale uważam, że ty bardzo dobrze gotujesz, wiesz.
No to dzięki, obydwie dobrze gotujemy.
Zrobić obiad to nie jest jeszcze jakaś tam y, sztuka, ale ty po prostu...
Natalka, nikt nas nie będą nas lubić po tym filmie.
Dlaczego?
No bo nie jesteśmy leniwe, wszystko robimy super. Czy siebie lubimy, tak jesteśmy ładne. W ogóle, dobra, może nas oglądają tacy ludzie, którzy siebie też akceptują, więc...
Jak się lubimy, jak my siebie.
E, o mi bez sensu pytanie.
No.
Kto, kto jest ładniejszy?
No jakie?
Jesteśmy tak samo ładne, czy wy nie widzicie?
No, no, po prostu.
W ogóle jak to komentować?
<laughs> Na temat.
Kto lepiej tańczy? Tak, zdecydowanie. No chyba jeszcze nie wiem, musimy gadać. Ona miała być, no tak. Jak nie oglądałyście w ogóle tak Sister, tak? To powinniście wyłączyć ten film i wyjść na Sister, tak? A potem oglądać dopiero ten, żeby zrozumieć jakby wszystko, bo to za dużo by się gadało.
Tak, tak. Mhm, mhm.
Natalka od lat tańczy i tańczy fantastycznie. Ona na każdej dyskotece jak tylko wchodziła, to schodziła z parkietu, kiedy już mówiliśmy jedziemy do domu, albo ktoś jej mówił, bo ja nie często z nią jeździłam na dyskoteki, ale tak, uwielbiasz tańczyć.
Ech. Mm. No, lubię, no lubię, lubię.
No i bardzo ładnie tańczy.
Dziękuję. Kocham cię.
A ja ciebie. Kto podejmuje decyzję? Znaczy jak jesteśmy razem.
Kto podejmuje decyzję? Ale decyzję?
No jak jesteśmy ze sobą, we dwie. No bo to już nie mówię o małżeństwie chyba.
No, no to Karolina.
Ja w ogóle jestem...
Jesteś typem przywódcy, Karola lubi, ale takim przywódcą, mm, wiesz, może być mądry właśnie, mądry, skromny, <laughs> piękny.
No. Mądrym, skromnym i...
Nie no, takim przywódcą, że naprawdę zawsze miałaś zawsze najlepsze pomysły, na przykład, nie wiem, jakaś organizacja czegokolwiek, to zawsze miałaś jakieś takie, nie wiem, logiczne podejście do, do wszystkiego i
No, lubiłam. I lubię mówić, że tam, tu, a nie tak jak ty chcesz.
no, i wszyscy muszą się podporządkować, bo Karola powie.
No bo drugie, dru-, kolejne pytanie jest dla mnie jedno i to samo. Kto ma ostatnie zdanie?
Która? No, no to Karolina, nie? Karolina. Karola lubi postawić na swoim, no.
No, to z urządzeniem się wynika. Kto lepiej okazuje uczucia? Nie zgadzam się.
Mm, ja się nie zgadzam.
I też bym parę lat temu powiedziała, że inaczej jest, ale teraz nie, teraz się nie zgadzam. Natalka się zrobiła taka, wiecie, bardzo kochliwa, uczuciowa i w ogóle i że o tym mówi. O, bo właśnie o to chodzi. Ona nigdy o tym nie mówiła i zawsze miała z tym problem w przedszkolu, w szkole, wszędzie, wszędzie.
No właśnie, zawsze...
Znaczy ja mówię też w stosunku ona do mnie, no bo ja nie wiem, jak ty tam dalej do ludzi obcych.
No tak.
To może pewnie nie, pewnie ja.
No, no tak, no jasne, tylko że myślę, że może po części to się...
Lepiej okazujesz, bo mi się płakać chce, jak ty coś mówisz w ogóle smutnego, to teraz mi się ryczeć chce.
Tak?
No.
Oj.
Oliwerze, o mężu, w ogóle o czymkolwiek, o jakiejś babci na ulicy, o czymkolwiek.
<laughs> No to czymś smutnym.
Tak wiesz, ty tak mówisz, dlatego tak okazujesz, no takie, dobra.
Mm.
Kto lepiej kłamie?
Mm, trudne pytanie, powiem ci.
Kłamujemy się?
Yy, my się nie, nie okłamujemy.
O, nie ma takiej potrzeby.
No naprawdę nie, nie wiem.
Kto lepiej kłamie? To...
Nie wiem.
Ja tak powiem, bo ja też nie wiem.
No, ja też. No bo trudno, trudno odpowiedzieć, nie wiem.
Po prostu nie wiem. Kto częściej prowokuje do kłótni?
Mm, chyba ja.
Ja właśnie tak się bałam podnieść tą rękę, ale chyba ta.
Może.
Ona nie, bo ona nie, prow, ona nie prowokuje, że...
Nie, nie denerwuj się, ale...
Ja bym powiedziała takie swoje odczucie, że ty nie prowokujesz, że prowokujesz, że przychodzisz i do mnie coś gadasz, ale ona wiecie, czym prowokuje?
Yy. Mhm.
Ja na przykład przychodzę do niej. No cześć Natalka, a ona tak robi. Cześć. I chodzi po domu. I już widzę, ja już mnie złości po prostu to, o co jej chodzi, ale ona niby nic. Natalka, jest ci coś? I ona ma to po mamie. A ja tak, mi? Ja mówię, Boże. Zawsze mnie złości ten tak, więc chyba ty.
No. No, jak mam właśnie jakieś takie, no, jakieś muchy w nosie, to też to tak właśnie potrafię, mm, wiesz, odburczyć coś.
Jeszcze, że na, na nią tak bardzo dużo wpływa, czyli na przykład ma zły dzień, bo dziecko nie chciało jeść obiadu, no to już przechodzi na wszystkich jakby, nie?
No.
Wtedy jesteś sama w sobie taka zła i tak...
Mój kochany mąż też czasami.
I nie masz poker face, ty nie umiesz tak poker face zrobić, że o, mąż przyszedł, to jestem okej.
E, nie, właśnie nie. Bardzo bym chciała się tego nauczyć, ale często.
Mąż też to widzi?
No właśnie w tym momencie może jak wyjdzie film, to przepraszam cię kochanie, <laughs> że czasami taka jestem. Ale już się zmienię, od tej pory będę milsza, już jak mi się, tak, niewa-, nieważne jaki będę miała dzień, już będę uśmiechnięta.
Taki jej, taki jej urok, taki. Codziennie na okrągło.
No.
Boże, już się boję tego. Kto więcej je?
Mm, no ja. Ty. Ty więcej jesz?
Ja więcej jem, wiesz ile ja jem w nocy? Ty już dawno śpisz.
No ja też w nocy lubię jeść. Nie.
My jemy tylko w nocy.
No.
Mamy taki zdrowy tryb życia.
M-, mamy tak bardzo zdrowe, ale
Obydwie palimy, bo ciągle zadaję ci to pytanie. Tak, palimy.
no, tak.
Wstyd się przyznać, chcesz powiedzieć?
No, ale no, no taka niestety prawda.
Mhm. I pijemy dużo kawy.
Na pewno nie jedna mama, y, która nas ogląda, y, przyzna rację, że często tak jest, że nie ma w ogóle czasu na to, żeby usiąść i zjeść. Y, I jedynym czasem takim jest wieczór, jak dzieci śpią.
A właśnie, masz rację. A jedyne, co chcesz powiedzieć właśnie o, y, o paleniu, do palenia, to palacz zawsze znajdzie czas na papierosa, to jest prawda.
Mhm.
Nie kosztem dziecka, ale właśnie kosztem na przykład kanapki.
Dokładnie, to jest fakt.
To jest właśnie to.
Mhm. No.
Yy, kto wcześniej wstaje?
Mm.
Yy, teraz.
Ja myślę, że...
Teraz Natalka. No teraz ty, bo u nas już do siódmej trzydzieści prawie spaliśmy.
Ym.
No dobra, cztery dni teraz do szóstej, ale...
A, no tak, no tak, no to teraz rzeczywiście przyzwyczajenie.
Bo tak to tak...
No to, to no.
Równo, bo się nawet śmiejemy, o której wstało szóstej, o mój też. O której piątej trzydzieści, o mój też, więc one jak trochę bliźniaki takie.
Tak.
Kto ma lepszy styl ubierania się?
Ja bym... O, o jak miło.
To nie jest skromne, ale...
To ja też tak podniosę, ale uważam, że...
To nie jest, żeby ci było miło, tylko po prostu uważam, że mamy inny.
Y, dziękuję. Y, tak, na pewno zupełnie inny.
I obydwie fajne.
Tak. Ja zawsze mówiłam, Boże, to tak.
Boże, tyle, tyle lat temu było, jak ja się zawsze zachwycałam. Mówię, Karolina, ty jesteś jakaś taka inna. Ty, szafa oczywiście pełna zawsze ubrań, jak to u Karoliny. Ona potrafiła się zawsze tak ubrać, nie wiem, do szkoły szła, czy coś, zawsze była tak dopracowane wszystko, że pamiętam zawsze, jak byłam bardzo, no jestem młodsza, tak?
Dzięki.
A wtedy byłam gówniarą całkiem małą, to się zastanawiałam i mówię, ale nie, co ty w życiu.
Nie przywiązywałaś w ogóle uwagi do mody kiedyś. Ale Natalka, jak dorosła, ona jest bardziej taka pod styl sportowy. Lubi tak oczywiście sukienkę założyć i obcasa gdzieś wychodzi, ale bardziej pod styl sportowy chodzi ubrana.
No, no.
Ale taki, wiecie, taki sportowy kobiecy. O, nie taki, że kucyk, dres, czy jak widzieliście tą moją piżamę, na przykład jak do kosza chodzi. <laughs> Tylko jest taka sexy sportowa, wiecie o co chodzi, mi się to podoba.
Dziękuję.
Na zdrowie. I ostatnie pytanie. Tak.
Mhm.
Kto ma mocniejszą głowę do alkoholu? Od zawsze. Co tu dużo komentować. Tak było, to chyba w genach mamy.
Tak. No tak.
No i co?
No to wszystko.
Tak się skończył. Mamy nadzieję, że Wam się podobały nasze odpowiedzi, że w ogóle nam Wam się podobał ten tag. My tagujemy wszystkich, kto chci- chciałby wykonać ten tag, dlatego że nie powiem Wam nazwiska, imiona i, i nazwy, dlatego że nie wiem, kto ma siostrę, brata, męża, z którym chciałby nagrać taki tag.
Mhm.
Więc jeżeli oglądacie i macie ochotę, kręćcie! A my będziemy oglądać Was.
No jasne.
No, więc co? Żegnamy się.
No to tak.
Do zobaczenia, kochani.
Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!